Hej, dawno nie nagrywałam z kamerą i ogółem ze swoją twarzą, więc czuję się troszeczkę dziwnie, ale to nic. Przeglądając Facebooka natrafiłam na taki oto screen i wydał mi się on dosyć dziwny. Dlaczego? Dlatego, że dziewczyna siedząca na koniu lonżuje drugiego konia, a w tym przypadku zercyka. Oczywiście tyczy się to gry Star Stable Online. A więc, czy jest to lonżowanie, a może prowadzenie drugiego konia? Można będzie wyjąć dwa konie ze stajni? Przekonamy się w dzisiejszym odcinku. Ja nie mogę się doczekać. Zobaczymy się za chwilę. <laughs>
Dobra, więc ja już jestem tutaj w grze. Totalnie nie mam pojęcia, od czego zacząć, bo nie mam pojęcia, jak ta dziewczyna to zrobiła, więc będziemy musieli po prostu to sprawdzić. Jestem na koncie Bianca Mouse Beer. Niestety moje konto Zsuzsanna Younglord, czyli moje główne konto, zostało zbanowane permanentnie, czyli na zawsze. Ale jak widzicie, nie przestałam nagrywać Star Stable Online i jedziemy sobie dalej. Po prostu za bardzo lubię tę grę, żeby przestać to nagrywać. I'm sorry, taka już jestem. <laughs> Dobra, jestem tutaj teraz na Achałku, na koniu Achał Tekiński i chciałabym przykładowo wziąć sobie jakiegoś innego konia, no na przykład tego jelonka. Tylko kurczę, jak to zrobić i czy w ogóle da się to zrobić i jak to zrobić? <laughs> Przede wszystkim, dobra, może nacisnę na jego tabliczkę, zobaczymy, jak to zrobić. Sprzedaj tego konia, absolutnie nie. Boże, jakie zaniedbane te konie! O, 1000 lajków i każdy mój koń będzie zadbany. Proszę, pomóżcie, żeby one już nie umierały z głodu. <laughs> Dobra, no ja tutaj niestety nic nie widzę, co mogłoby świadczyć o tym, że można go wyjąć ze stajni. To w takim razie zrobię to chyba troszeczkę inaczej. Już wiem, próbuję teraz metodę, że będę trzymać jednego konia, tylko kurczę, czy na tym koncie jest wykupiona opcja trzymania koni? Jest. Dobra, będę trzymać tego konia. Ej, czy mi się wydaje, czy zmienili wodze? Wow, ej, zmienili chyba wodze, albo mi się wydaje. Ewentualnie to po prostu od tego ogłowia są takie wodze. Dobra, pewnie tak. <laughs> Dobra, wyjdziemy sobie z boksu z tym koniem i spróbuję wsiąść na Achała. Nie, nie działa. Dobra, myślałam, że już będzie działać. Kurczę. Jakby to zrobić? A może wiecie co? Wezmę sobie Achałka. Dobra, wezmę Achałka i stąd wyjdę. Po prostu wyjdę stąd. O ile będzie można wyjść trzymając konia, a nie siedząc na nim, dobra? Nie, nie da się wyjść. Dobra, wsiadam na tego konia w takim razie z powrotem i wyjeżdżam ze stajni. Zobaczmy, jak inni gracze to robią. W ogóle chcę też powiedzieć, że dzisiaj jest wtorek, a zanim weszłam do gry, czekała mnie aktualizacja, więc bardzo możliwe, że ten błąd już został naprawiony. Błąd, czy też, nie wiem, no ogółem ta rzecz, nie wiem, czy to jest błąd, czy nie. Także jeżeli zostało naprawione, no to niestety dzisiaj tego nie zobaczymy. Ale mimo wszystko podświadomie w serduszku liczę na to, że to nie jest żaden błąd i że faktycznie można na przykład lonżować konia albo naraz trzymać dwa. Tego, co czytałam w komentarzach, to właśnie prawdopodobnie Polega to na tym, że można komuś ukraść konia. Jedna osoba właśnie tak napisała w komentarzu. Być może właśnie tego to dotyczy, a nie lonżowania, jak wcześniej spekulowałam. O, co to jest? Jakiś śmieć. Dobra, zbiorę tego śmiecia. Dobra, no to w takim razie muszę z tego, co widzę, poszukać konia, który byłby bez jeźdźca, czyli jakiegoś jeźdźca, który by zszedł z konia. Idealnie, idealnie, dobra, wiedziałam, żeby tutaj jechać. I spróbujemy wsiąść na tego Araba tej osóbki. Okej. Mam nadzieję, że będzie się dało. Nie da się! No Jak to zrobić? Cholera! No chciałam w odcinku, kurczę, potestować to, a tutaj wychodzi, że nic się nie da. Wsiadam na swojego konia w takim razie i idę przeglądać Facebooka jeszcze raz. Dobra, i słuchajcie, natrafiłam na ten post, właśnie gdzie ta dziewczyna lonżuje tego konia, więc wejdę sobie w komentarze i zobaczę w takim razie. Dużo osób teraz tak ma. Ja też. Ja też tak mam, też tak mam. To jest bug, też tak mam. Okej, czyli świadczy to o tym, że to jest bug. Mam nadzieję, że to nie zostało naprawione, bo przed wejściem czekała mnie wielka aktualizacja. Ja mam tak samo też, same, też kradnę ludziom konie. I właśnie po tym komentarzu stwierdzam, że być może właśnie dotyczy to kradnięcia innym koni, bo wyobraźcie sobie, nie stać was na pięknego Araba, którego chcielibyście mieć, ale możecie komuś ukraść konia i sobie na nim jeździć, a ten ktoś zostaje bez konia i musi podróżować wtedy pieszo. To byłoby w sumie dosyć fajne, kraść innym konia, a potem wywozić je na drugi koniec mapy, żeby musieli po to biec. Ktoś chce ze mną się w taki sposób pobawić? Jeśli ten bug nadal działa, to możemy pobawić się tak w klubie. Link do formularza do klubu w opisie. Też tak mam bug jakiś, lonżowanie konia. Też tak mam, ja też tak mam. Patrzcie, SSO dodało lonżowanie obcego konia. Obcego, no nie swojego niestety. Też tak dziś miałam, haha, pewnie ten bug zostanie do tej aktualizacji. No i była <laughs> aktualizacja cholerna. Dobra, dodam jeszcze jakąś emotkę i zobaczymy, może ktoś nam w międzyczasie odpisze, to na pewno wam o tym powiem. A w międzyczasie, może jak będziemy czekać na odpowiedź, to nadal popróbujemy sobie jakichś innych sposobów, gdzie to byłoby możliwe. Słuchajcie, mam pomysł. Zaproszę za chwilę kogoś z klubu i z nim właśnie potestuję ten sposób. Być może z kimś z klubu się uda, bo może na obcej osobie to nie działa, ale może będzie działać na kimś z klubu, bądź też z grupy. Fajnie by było, gdyby SSO dodało taką opcję, gdzie właśnie można dodać się do grupy i można jeździć na koniach graczy właśnie z tej grupy, w której się jest. To byłoby w ogóle mega. A wiecie, w grupie może znajdować się maksymalnie 5 osób, więc to w ogóle byłoby mega super. Dobra, słuchajcie, odpowiedziała mi jakaś Hania, że z tego co wie, to chyba nie został jeszcze ten błąd naprawiony, ponieważ dziś jeszcze tak miała. Ej, patrzcie, ej, patrzcie, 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 co to jest? <laughs> O, dobra, czy nam się to udało? Czy nam się to właśnie udało? Dobra, widzę, że moja postać trzyma jakiegoś innego konia jeszcze.
Oh my god, okej! Trzymam tego Tinkera, tej od Martin Heibel. Dobra, tylko że ona w ogóle nie ma tych wodzy, a wodze od jej konia mam ja. No fajnie by było, jakby ukraść jej tego konia, ale ona sobie gdzieś z nim idzie. Fajnie by było, jakby ona ustała, bo chciałabym na tego konia wejść i zobaczyć, czy dam radę nim sobie pojechać. No ale jak ten koń na razie idzie, no to nie dam rady, kurczę, na niego wejść. Ale zobaczcie, ja mam jego wodzę, ona w ogóle nie ma żadnych wodzy. Dobra. Chodzę, słuchajcie, i dam radę na nim jeździć? Nie dam rady. Nie mogę na nim jeździć w ogóle. Kurczę, ale mam jego wodzę, patrzcie. No to jedyne widzę, że działa. <laughs> Czyli będąc na swoim koniu, mogę trzymać za wodzę innego konia. No dobra, tylko że nie działa to tak, jakbym chciała, czyli żebym weszła na tego konia i sobie pojechała gdzieś. Dobra, ale ta laska, zobaczcie, odłożyła już wodzę, bo ten koń ma wodzę teraz na szyi, więc spróbujemy na niego wejść. Nie, możemy chyba tylko go pogłaskać. Co? Nie, nawet pogłaskać go nie możemy. Dobra, czyli nic właściwie z koniem innych graczy robić nie możemy. Oprócz tego, że jest bug pokazujący się w takiej postaci, w jakiej widzieliście, czyli że moja postać tylko trzyma wodza obcego konia, ale z tym koniem nie może nic robić, bo zobaczcie, z perspektywy gry ten koń dla mnie w ogóle nie istnieje, on jest tylko teksturą przeźroczystą, w którą mogę wejść i nic się nie dzieje, a z moim koniem tak nie ma, patrzcie, nie mogę przez niego przejść i nic w ogóle nie mogę zrobić, bo gra widzi to jako mojego konia, no nie, a tego jakby nie widzi, no nie. Słabo. Oczekiwałam, że jednak ten błąd jest troszeczkę lepszy. Jezu, znowu trzymam jego wodzę! <laughs> Okej. Oczekiwałam, że jednak mimo wszystko SSO dodało to do aktualizacji właśnie typu lonżowanie konia albo wypuszczanie dwóch koni właśnie poza stajnię. Bo powiem i przyznam wam się szczerze, że bardzo dawno nie patrzyłam na aktualizację SSO i właśnie przez tego bana troszeczkę było mi przykro i tak dalej, więc od SSO chciałam mieć przerwę, ale jednak nie chcę mieć tej przerwy. Zdałam sobie sprawę, że jednak tej przerwy nie chcę, ale przyznam, no nie patrzyłam w ogóle na aktualizację, więc totalnie nie mam pojęcia, co oni ostatnio dodawali. Wiem tylko, że dodali nowe Araby, które mi się podobają. Możecie też napisać w komentarzu, czy wam się podobają. Kurczę, jak widzę, to nie zmieniło się <laughs> na tym SSO za dużo. Jakby dodali lonżowanie, to słuchajcie, uważam, że SSO wkroczyłoby w taki nowy etap, który byłby o wiele, o wiele lepszy. Trudno, no może kiedyś dodadzą, może dodadzą to przy okazji odnawiając nasze postacie, bo nasze postacie nadal czekają na odnowienie. Moim zdaniem słabe. <laughs> Mimo wszystko, czego można oczekiwać od błędu, prawda? No nie jest to aktualizacja wprowadzona świadomie przez twórców. No trudno. Najpewniej jutro, czyli w środę, zostanie to naprawione. Nie wiem, kiedy ten film zostanie opublikowany, więc być może jest jakiś inny dzień tygodnia. No chyba tylko tyle mam wam do powiedzenia, bo <laughs> tego Konia będę ciągnąć w nieskończoność. Zobaczcie, że te wodze wydłużą się nawet jakbym poszła na drugi koniec mapy. No trudno. Dziękuję wam za oglądanie. Koniecznie dajcie kciuka w górę, jeżeli zostaliście ze mną do końca. W sumie to ja już będę się żegnać. Pa, pa!